Szanowni Państwo, nasza redakcja kontynuuje swoje podróże geopolityczne. Dzisiaj w naszą kolejną wyprawę zabierze nas przedstawicielka jedynej istniejącej na świecie polskiej kolonii.
Szanowni Państwo, od wielu lat w duchu, nie bójmy się tego powiedzieć, ojkofobii, wychowuje się nas w przeświadczeniu, że Polska nigdy nie miała żadnych egzotycznych zamorskich kolonii z małpami, krokodylami, słońmi, lwami i innymi istotami użytecznymi, żeby na przykład wykorzystać je do jakiejś pracy. Wychowuje się nas w przeświadczeniu, że tylko inne państwa posiadały takie egzotyczne lądy, które, nad którymi mogły panować i wykorzystywać je na własny użytek, ale my dotarliśmy do takiej kolonii, którą zaraz Państwu pokażemy i nie była to bynajmniej ta kolonia w Krynicy Zdroju, na której byliście, jak mieliście siedem lat i był tam niedobry kisiel na podwieczorek, nikt nie chciał z wami tańczyć na dyskotece, a w nocy zaglądał do was opiekun i pytał, czy piąty raz opowiedzieć bajkę o pszczółce. Dotarliśmy do takiej kolonii i mamy na to dowody. Proszę tylko spojrzeć.
Szanowni Państwo, rzeczywiście to są zwierzęta, które w Polsce w naturalnych warunkach, w dzikim stanie, nie są do spotkania. A tutaj są. Więc mamy przekonujący dowód, że jesteśmy właśnie w polskich koloniach.
O, proszę się teraz trzymać mocno, bo będzie niebezpieczne zwierzę.
O Jezus Maria.
Widzisz jak je?
Mm, tak.
Peter.
To zaiste szokujące informacje, że podejrzewam, że mało który polski widz, słuchacz, wyborca jest na nie gotowy i że to są tak mocne informacje, które są w stanie zaburzyć nie jeden światopogląd i niech to będzie wiadomość dla tych wszystkich, którzy za plecami wiadomo co robią, wiadomo jakiemu trybunałowi.
Nie mówcie o tym nikomu i jeszcze tu wrócimy.